Siemka, z tej strony Shiko, yy, a czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Cześć, z tej strony Shiko, nie przybliżaj, kurczę. I to jest odcinek z kupowania karnetu bojowego. Masz tłuste palce, Alex. Przecież mi ekran już się nic nie rób. Patrzcie, mamy skiny. Kupiłem karnet siedemdziesiąt cztery stopnie. Nie wiem po co. Lubię. Są bardzo ładne rzeczy, patrzcie, prawda? O, tutaj taki o kilofik. Taka ładna, gra- ej, nawet ładna graffiti. To, to pomińmy. To jest bardzo fajne, mi się to podoba. To jest genialna emotka też. Oho, jest Glucio. Wiggle Trooper. O, pszczółki też fajne. Spadanie mega ładne. Co to? Aha, fajne. Weź tak bardziej nagrywaj, Alex. Fajne. Tylko, uuu. Mhm, o tak, Dancer Memes, dobra. Western Wilds Duo, aha, okej. Okay. Sztandar jakiś fajny, o. Ten punkt zerowy to spoko. Róż. O, ten kilof jest fajny, glutka. Ta panienka, ta taka, taka. Jesteś taka, taka.
Ale słodki glutek.
Fajny glutek. Co to jest?
Lotnia, lotnia.
To, a to lotnia, ładna. Battle Pass. Sztandar. O, hula hop. Bardzo fajna motka, naprawdę. To jest ładny skinek, Bila osiem. Polecam kula. I spoko są te rzeczy, naprawdę, podobają mi się. To jest chyba, chyba, chyba najlepszy karnet bojowy, co?
Ha?
Czy to jest dziewięćset fałdolców?
Tak.
Co?
Czyli będziesz miał dziewięćset pięćdziesiąt.
Zobaczmy, jaki, co jest w sklepie w ogóle.
Kup mi, kup mi pląsa. Zrób dwuetapowy i kup mi pląsa.
dziewięćset pięćdziesiąt, ej, dobra.
Zrób, mi, zrób dwuetapowy i kup mi pląsa.
Czekaj, kupuję ci może coś, coś innego, co będzie jakiegoś. Czekaj, mam, mamy tak, Glucio.
Nie chcę pląsa.
Ten, ten, ten gościu, jest tak nawet spoko jest. O, ona jest mega ładna. <laughs> Julka z tyłu, mhm. E, czekaj. Nagrywa się, nagrywa się, o Alex. Naprawdę, jesteś naprawdę bardzo dobrym kamerzystą, Alex. E, tej plecaczki mam jeszcze. Ta bila jest piękna, też jest bardzo ładna. No, według mnie chyba, chyba najlepszy karnet bojowy jaki był. Jak, co ty, jak, co ty myślisz, Alex, o tym?
Nie.
No właśnie, Julka potwierdziła.
A ko kończę to już, nie?
Nie, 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 nie kończ już. Zobacz. No dobra, albo jednak kończ. To, dobra, to byłoby na tyle z tego odcinka. Dzięki, cześć.